Witajcie kochani, tu znowu Meri.
I Mario. No i nasz kolejny miksik. Tym razem jego bohaterami będzie Jadę do Vegas, Super Bonus, Lucky Day oraz Green Money.
Mhm. To ty pojedziesz do Vegas i zostawisz mi super bonus.
Aha, no dobra. Ale zaczniemy sobie może od Green Money.
Dobra, aha, już widzę, że pierwszy, dobra. To leć. Leć, Mario, leć.
Szukać tu będziemy oczywiście worka. Zdrapeczka jest z numerem trzydziestym szóstym. Zobaczymy tylko, czy będzie szczęśliwa dla nas. I mamy tak cztery, jedenaście, siedemnaście i dwadzieścia cztery. No i tego będziemy szukać.
Mhm.
Zaczynamy od dwunastki. czternaście, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia dwa. No pierwszy rządek nic nam nie przyniósł.
No.
trzy, sześć, szesnaście, trzydzieści trzy i dziewiątka.
Ej, zdrapy.
No a trzeci rządek to już ostatni szans. osiem, siedem, nic nie pasuje.
No.
dziewiętnaście, trzydzieści jeden i trzydzieści cztery, czyli tutaj pusto.
Ojej, ojeju. A taka kolektura to jest dla nas bardzo fajna, a tym razem tutaj po prostu na razie nic nie ma. Ja mam z numerkiem Lucky Day trzydzieści jeden i szukamy koniczynki lub liczb.
Liczb.
Tak.
Co my tu mamy?
pięćdziesiąt pięć, czterdzieści osiem, siedemnaście i dwadzieścia siedem. Gdzie to tu?
No, no, no.
dwadzieścia siedem wygrana,
O, coś już jest.
siedemnaście wygrana, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, to już dwie wygrane, fajnie. trzydzieści siedem, oj, eee, <laughs> pięćdziesiąt cztery, ja już kwoty chcę, pięćdziesiąt pięć, trzecia wygrana, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, czwarta, no to będzie dwadzieścia złotych pewnie, i piąta.
Trochę wyżej. O, to minimum dwadzieścia pięć.
A, a tak może być?
Pewnie tak. Tak.
Tak, może, ale fajnie wtedy. Dobra, patrzymy. No tak, tu jest piątka, siedemnastka, piątka, pięć, trzydzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, piątka, dwadzieścia siedem, piątka i tu piątka, czyli dwadzieścia pięć złotych, ale super!
No to elegancko.
Numer trzydzieści jeden, kochani, dał.
Tutaj kontrolne są w pionie. Tu masz jedną H.
Nawet, o, mam chyba H to będzie. Nie wiem, nie znam się, tak Mario się orientuje.
No tak, są dwa razy H.
Czyli dwadzieścia pięć Lucky Day dał. Super, <laughs> ale fajnie, brawo ja.
No fajnie, odcinek nie będzie pusty. Nawet całkiem fajnie.
Tak, dziękuję.
No wobec tego próbujemy pojechać do Vegas. Zdrapeczka jest z numerem dziewiątym i to szukać będziemy dolarków. I co? Zaczniemy od palmy. I mamy dolarka.
Jest! A on co?
Nie, no on jest.
Aha, dobra.
To nie jest ten kolor mnożący.
Aha, fajnie.
Mnożący jest ten zielony. Druga palma. Kwiatek. Winogrona. Piłka. Trefl.
Jeszcze ten dolarek zielony, nie?
No fajnie by było. Cytrynka. Słońce. Podkowa. Biedronka.
No i.
Podkowa kolejna. Cytrynka, tym razem w zielonym kolorze.
No.
Pik. Garnek.
Ale fajnie, że jest.
Podkowa. Pik. Gwiazda. Ananas. I kier. No dobrze, co kryje pod sobą dolarek? Pewnie zwrocik. Tak, zgadza się.
Ale bardzo fajnie.
Ale bardzo fajnie,
Super, cieszymy się bardzo.
bo to już oznacza, że mamy minimalny plusik.
Tak, no bo ja mam dwadzieścia pięć, to masz dychę, a tu zdrapki za trzy dychy. No to jest już plus. Bonus siedem, kochani, z numerkiem czternastym. No i szukamy oczywiście też dolarka albo sztabkę złota.
Ale tym razem sztabki.
Dobra, będę Wam przesuwała i patrzymy, czy coś tu będzie. Co tu mamy? Koniczynkę?
Nie, nie, to tamta zdrapka.
O nie, to było tam! <laughs> Worek.
To w tej drugiej zdrapce.
Tak. Winogronko, bananki, ananas, księżyc, wisienki, sejf, korale. Co to jest?
Dzwonek.
Dzwonek? A myślałam, że ten worek. Aha, ale to jest takie podobne świnkę, monetki, ale to nie tu.
Nie, no to jest dzwonek akurat.
Plik to też nie tu.
Nie, to tylko sztabka złota by się przydała.
Bank, portfel, <laughs> garnek, ale tak się cieszę, że już coś jest. Korona. To jest chyba arbuzik, tak, arbuzik, klucz i zegarek, czyli ta zdrapeczka jest przegrana.
Arbuz.
Tu mamy T. Coś jeszcze tutaj będzie. O, Ojej, ojej, ojej.
Nie, oni mają dziwnie te kontrolne, także to nie ma co szukać.
Aha, dobra, ale wiecie, że tu nic nie było. Także tutaj nic nie dało, ale wynik jest dzisiaj nawet bardzo fajny.
Dwie zdrapeczki nam wygrały. O.
Tak, jesteśmy na małym plusiku.
Tak, udało się wjadę do Vegas odzyskać dyszkę. No i Lucky Day bardzo ładnie tutaj dała nam dwadzieścia pięć złotych, czyli wyszło pięć złotych na plusie.
No. Tak, pięć razy. No, pięknie mi dało to Lucky Day, fajnie, cieszę się bardzo, także jest na plus w końcu, kochani.
Nieduży, ale zawsze.
<laughs> Tak, ale zawsze cieszy. Także co, kochani, zapraszamy na kolejne odcineczki nasze. Dziękujemy za wasze przybycie, że z nas oglądacie. To jest, tak, jest to bardzo miłe.
Że zawsze z nami jesteście.
No i tak, pozdrawiamy i zapraszamy.
Zobaczymy się już wkrótce.
Pa, pa!
Pa, pa.